Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Fuzja. Zaczynamy pierwszy odcinek z serii FIFA 22. Użyjemy obecnych składów i oczywiście zaczynamy karierę zawodnika. Stworzymy sobie wirtualną gwiazdę i zobaczymy, co to będzie. Jak pierwszy mecz w ogóle się uda. Ja oczywiście biorę fuzję. Tylko może z małej. Z małej, halo. A, ja dwa razy kliknąłem. X, I, A. Nazwisko niech będzie Fox. Żeby nie było. Przydomek też może być Fuzja. Z I A. Imię w komentarzu. Chcę na F. Sobie wezmę Frankowskiego, gdyż iż jestem Franciszek. <laughs> Jakby ktoś nie wiedział, nie? Gdzie jest Frankowski? Gdzieś na dole był. Franklin Frankowski. <laughs> Okej, numer stroju niech będzie sobie 29. Region Polska oczywiście bierzemy jak najmłodszego. Czekaj, najmłodszy to będzie no 2004. I dobra, niech będzie sobie 1 styczeń. I niech będzie. Atrybuty. Ja mam 187 cm wzrostu. Prawie 190. Prawie. Oczywiście napastnik, rola napastnik. Tutaj prawa oczywiście. Tutaj nie będziemy w to się bawić. Animację ja chcę sobie dać. Może być to, jeśli chodzi o cieszynki. Stały fragment. Rozbieg na pleca. Rzuty karne. Samba. To jest samba. A może być. Jeszcze. Tutaj mamy cieszynki i jeszcze styl biegania. Tutaj sobie patrzyłem. I chyba wezmę sobie czołg. Czemu by nie? Będziemy czołgiem. No i tyle. Niech będzie. Oczywiście Jagiellonia Białystok. Bo ja jestem ogólnie za Jagiellonią. Jakby ktoś się zastanawiał, tutaj czas długość pół 20 minut. Wszystko ładnie, idziemy dalej. Czas zabłysnąć. Nowy sezon. Zobaczymy, co to będzie. Ja grałem, próbowałem co nagrywać.
Ale no, to się nagrywa? Nagrywa się, dobra. Wiecie co? Ja chyba sobie wezmę w tempo, bo przyspieszenie, szybkość biegów, a może bardziej fizyczne, bo ja potrzebuję wytrzymałej postaci. Właśnie. Potrzebuję wytrzymałej postaci ogólnie. No i to by było na tyle. Gotowe. Bierzemy sobie zwartą defensywę. Treningi. Najpierw sobie trening zrobimy. Ogólnie. Ja wam dam napisy, do których momentów macie przewinąć. Powstrzymaj mur. I dalej bierzemy sobie strzelanie. Oczywiście wszystko na łatwy, żeby mieć TPD. A jedziemy. Ja dawno nie grałem w FIFA ogólnie, ja tutaj mogę tragicznie, tragicznie grać, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak ta kariera. Pierwszy mecz przegrałem chyba 5-1 i na bramkę udało się jak nagrywałem oczywiście, nie? Jak nagrywałem pierwszy raz tą FIFA, to przedupcyłem to. No ja nie będę mocno tutaj strzelać. Ajajaj. Coś się nie udało. No i dobra, będzie na 3 gwiazdeczki. W sensie na A. Będzie. Lepiej niż ostatnio. Dobra. Następne. Jedziemy. Tutaj będę faulować pewnie. Non stop. W sensie na początku może nie, ale tak ogólnie to będę faulować. Albo i nie. Dobra. Jakoś tak lepiej mi idzie. Lepiej mi to poszło. O Jezu. A tutaj chyba będziemy musieli powtarzać. Mam takie wrażenie. Chociaż może nie. Może. Nie wiem, zobaczymy.
Zobaczymy, co to będzie. Żeby było to tarcie trafić szczerze. No, powtórzymy. A, kurde. Dobra, no nic. Mniejsza o to. No i zobaczymy, co to będzie dalej. Dzień meczowy. Ponownie sobie weźmiemy tutaj symulację mecz. W sensie symulację treningu. Mecz wam pokażę. Oczywiście. Mecz wam pokażę. O. Tutaj nawet to podanie. Dobra, tam. Mniejsza o to. Dobra, lecimy. Graj. No tutaj rezerwowym jestem póki co. Ale zobaczymy, co to będzie, jeśli chodzi o sam mecz. Jeśli coś YouTube będzie chciał, to będę to wyciszać.
I mamy zmianę. Na boisko wejdzie wychowanek klubu, dla którego to będą pierwsze minuty w pierwszym zespole.
Jak już po prostu komentarz wyciszę trochę w komentarzu, jeśli słabo...
Piękna historia, kiedy możesz zadebiutować w zespole, w którym uczyłeś się grać w piłkę.
Boże, w montażu, jeśli będzie mnie słabo słychać, co my tutaj mamy. Uzyskaj ocenę miejsca 6,5.
Wszyscy o tym marzą, ale tylko nieliczni dostępują tego zaszczytu.
Ja myślę, że mogę zwiększyć ten cel.
Oby tylko trema nie spętała mu nóg, bo debiutuje się tylko raz.
No i dobra, próbujemy. Tutaj wycofaliśmy. Jedziemy dalej.
Frankowski. Podanie do Imaza.
O, będziemy próbować tutaj.
Romańczuk z piłką.
Gramy na najwyższym poziomie trudności, to nie będzie łatwe.
Jeszcze raz Romańczuk. Teraz przy piłce Jesus Imaz. Przykrył przy piłce. Silny strzał, zupełnie jednak nie.
Ajajajajaj.
Decyzja o strzale dobra, ale wykonanie fatalne.
Oj, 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 oj. Będę musiał tutaj wyciszyć parę rzeczy. Postaram się wyciszyć tutaj ten kaszel. <laughs> Będę musiał wyciszyć jakoś.
Przesuwają akcję bliżej pola karnego.
Albo przyciszę trochę mikrofon, żeby... Dobrze mnie słychać? Dobrze mnie słychać. Dobra.
Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka, mogą grać swoje.
Dobra, czułość mikrofonu trochę zmniejszyłem, bo mam takie coś, bo to jest kwadra.
To już ostatnie 30 minut tego spotkania. Poradził sobie z przeciwnikiem.
No i ładnie. No i dupa.
O, i to był książkowy odbiór piłki.
No, wypadałoby jakąś brameczkę strzelić. Tyle.
Nahitan Nandez.
Wypadałoby. Mam tutaj tak z 20 minut chyba.
Keita Balde.
Mam jeszcze, no, mniej niż 20 minut.
João Pedro.
No, ja tutaj czuję, że oj, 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 będzie słabo. Będzie chyba słabo.
Świetnie się teraz zastawia. Widać, że umie to robić.
Mam takie wrażenie, że będzie słabo.
Piłka opuściła plac gry. Out.
Dobra. Tutaj jeszcze Pazna grało.
Jagiellonia Białystok wprowadza nowego gracza. Decyzją sędziego od rzutu wolnego zacznie zatem Jagiellonia.
No, ta gra jest głupia ogólnie, bo faule taką z dupy potrafi walać. I jak coś, będę usuwać komentarze typu ktoś jest lepszy i te.
No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć.
W sensie, no, jeśli ktoś na spokojnie wyrazi swoją opinię na temat danego klubu i tak dalej, to spoko, niech sobie zostanie ten komentarz, ale jeśli ktoś po prostu będzie komentarze typu, nie wiem, jebać Jagiellonię, jebać, nie wiem, tam Lecha, czy tam i tak dalej, nie?
Znowu rozgrywają. Nandes. Keita Balde.
To zwyczajnie będę usuwać, ponieważ chcę mieć porządek w komentarzach i po prostu chcę mieć kulturalną widownię jednak mimo wszystko.
Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak.
Mimo że osobiście poza nagraniem jestem dość wulgarnym człowiekiem,
Oczywiście chcą tu wyrównać, ale mądrze, z rozmysłem przygotowują tę akcję.
ale tam nie jest źle. Jeśli chodzi o tą moją wulgarność,
Za wcześnie pochwaliliśmy tę akcję. Jak szybko się zaczęła, tak szybko skończyła.
nie jest aż tak źle, jeśli chodzi, staram się też zachowywać kulturę osobistą
Nandes. Interwencja najwyższej klasy.
też ogólnie osobiście, nie?
Akcja rywala skasowana.
Właśnie.
Piłka na aucie, wznowi Jagiellonia.
Żeby nie było, ale czasem no po prostu nerwy puszczają, to wiadomo, jak to wygląda.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Kto mnie zna osobiście, to wie. A jakby ktoś chciał mnie poznać osobiście, to zapraszam na Discorda.
Taras Romańczuk. Frankowski. Szikryl.
No, tutaj mamy akcję.
Wziął na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Ależ to była niebezpieczna sytuacja.
Aj, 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 aj.
Docenimy obrońcę, naprawdę.
No myślałem, że damy radę, a to dupa blada.
Jest podanie w tercji ofensywnej. Bramka coraz bliżej.
O, tutaj trzeba ich trochę rozdupcyć.
I teraz Jesus Imaz.
Jeśli chodzi o...
Podanie do Michała Nalepy. Czy będzie z tego wyrównanie? Było groźnie, ale świetna interwencja obrońcy.
Aj, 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 zabrał mi piłkę. Już miałem strzelać.
Klasa.
Ale zabrał mi piłkę. No, jak już to będę musiał to dograć kiedy indziej.
Marin. Znakomicie teraz spisali się w obronie.
Moja dziewczyna obudzi zwyczajnie, bo chora jest i wiecie, jak to wygląda.
Znowu mogą budować akcję.
Śpi sobie aktualnie, a ja sobie nagrywam. I jesteśmy <laughs> połączeni na telefonie, na numer.
Frankowski. Podanie do Imaza. Martin Pospisil.
Po prostu. Tyle.
Piłkę otrzymał Michał Nalepa.
No, kurde, chciałem wycofać.
Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym.
Chciałem wycofać. Chciałem wycofać. Mam nadzieję, że nie będzie 0-0, że jednak uda się wygrać ten pierwszy mecz.
João Pedro.
Jakąś brameczkę uda się nam strzelić, albo po asyście chociaż.
Robi się coraz groźniej.
Dobrze by było, ale tutaj no, sytuacja jest ciężka.
Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę.
Ta akcja była niebezpieczna dość.
Ale już jest tylko wspomnieniem.
Była dość niebezpieczna ta sytuacja.
Jesus Imaz.
Nie, no tak to nie.
Danie teraz odebrał piłkę rywalowi.
Nie, dobra, ja z tego triku na razie nie mogę korzystać. Bo zwyczajnie tracę piłkę.
Teraz Keita Balde.
Muszę pilnować pozycji. Już najchętniej bym naszym pomógł, ale dobra.
I tym udanym wejściem skasował atak rywala.
Tam z Wrocławiem chyba grałem. Właśnie.
Inteligentnie w obronie teraz.
I przewaliłem 5-1 za pierwszym razem.
Znowu zdołali przechwycić piłkę.
A teraz to jest Puchar Mistrzów. Ciekawie. Ciekawie, ciekawie. Oj, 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 oj.
Gol, proszę Państwa! To może być rozstrzygające trafienie.
Spalonego nie powinno być. Nie wiem, dobra, mniejsza.
Mają już dwie bramki przewagi.
A, dobra, bo jest 2-0.
Na razie 2-0.
Ja pierniczę. Ja nie patrzyłem na wynik. Nie spojrzałem na wynik. Dobra. Dupa blada. Możliwe, że to przegramy, ale dobrze by było chociaż jedną bramkę strzelić.
Przykryl na połowie rywala. Może ruszyć do przodu. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję.
Albo chociaż wyrównać dobrze by było właśnie. Żeby było to wyrównać. Póki co mam słabą ocenę meczową bardzo.
Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut.
Kurde, ale tak na farcie ta bramka padła.
Piłkę przejmuje Iwan Runie.
Tak na farcie strasznie. Trochę wycofam tą piłkę.
Romańczuk. Przy piłce Pospisil.
Znowu wycofanie.
Podanie do Przykryla.
Zagranie skrzydłem.
Piłka do Tarasa Romańczuka.
Możeśmy trochę poklepali tą piłkę, ale słabo, słabo.
Oddali piłkę przeciwnikom. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie.
No to jednak chyba przegramy ten mecz niestety. Jak już to jeszcze jeden walniemy. Tym razem cały.
Israel Puerto z dobrym przejęciem.
To zależy też od tego, czy dziewczyna wstanie, czy nie. Ale zobaczymy, co to będzie. O, tutaj ten triczek właśnie. Ruletka. Mój ulubiony zresztą.
João Pedro.
Tylko nie można tego nadużywać. Właśnie, bo traci się bardzo łatwo piłkę przy tym.
Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie.
Zwłaszcza na multiplayer.
Muszą się bardziej pilnować.
Jak ktoś jest nieogarnięty, to możesz tym walić non stopa. Jak ktoś jest ogarnięty, to już co innego.
Mamy podanie.
No.
Uwaga, spójrzmy. Dobra ta interwencja.
Kurde, powinienem L2 przytrzymać, żeby tą piłkę osłonić. Wtedy podać.
Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki.
Ajajajajaj, słabo, słabo, słabo to wygląda, słabo.
Ależ okazja teraz!
Słabo, bardzo słabo. Słabo i zna.
Piłka w siatce!
No i 3-0. Dobra, ja chcę chociaż jedną bramkę strzelić, bo to po prostu weźmiemy i przegramy pewnie.
Ale są w formie, mają teraz już 3 bramki przewagi.
Ja chcę chociaż jedną bramkę strzelić.
Po tym golu już 3-0.
Chociaż jedną. Tutaj tragedia. Tragedia. No niestety taki śmieszny mecz trochę.
Nahitan Nandez.
Niestety Jagiellonia Białystok przegrywa 3-0 z jakimś klubem, nie wiem z jakiego pochodzenia.
Marin.
To jest puchary mistrzów.
Za chwilę możemy mieć centrę. O, i tak to się powinno robić.
A nie wiem, czemu właśnie tutaj jest Puchar Mistrzów.
Modelowy odbiór.
Znaczy, ja wiem, że Jagiellonia ma tego mistrza Polski.
I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie.
Ale też słabo grają ogólnie, jeśli chodzi o te puchary.
Jesus Imaz.
Właśnie.
Teraz przy piłce Jesus Imaz.
Podanie do Michała Nalepy.
Na granicy spalonego gramy.
Przy piłce już przykrył. Podanie do Michała Nalepy.
No, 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 no.
Ale atak teraz na piłkę. To podanie teraz było naprawdę niedobre. Nic już z tej akcji nie będzie.
Gol. Gol jest. Niemożliwe, że spalony. Czekajcie, bo mi się pada do oczu z wrażenia. Niemożliwe, że spalone. Tak, tak, tak.
Offside.
Serio, spalone.
A zatem będzie zmiana.
Ja pierniczę.
Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Ale rak. Kurde szmol.
Marin.
Cholera.
Wciąż uderza na bramkę. Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze.
Niestety w montażu.
Aj! Teraz pięknie to broni. Uratował zespół.
Wspaniała parada bramkarza, nie miał tu za wiele czasu na reakcję, popisał się znakomitym refleksem.
Zobaczyć, czy to w ogóle da się wyciszyć, jak już to przepraszam, ale nic na to nie poradzę.
Nie tym razem.
Nie rozłączy się przecież, nie?
Rywale neutralizują zagrożenie z rożnego.
Dobra. Lecimy na...
Jesus Imaz.
No gdzie?
I odzyskują teraz piłkę dzięki pressingowi.
Imaz. Będę musiał wyciszyć te chrapanie.
Strootman. Teraz Keita Balde. Przejęcie piłki, koniec akcji.
Te chrapanie będę musiał wyciszyć jakoś. <laughs> No co ja zrobię? Będę musiał to wyciszyć.
Marin.
Po prostu.
Spokojnie rozgrywają teraz piłkę między sobą.
Mogłem ślizg użyć, żeby przejąć tą piłkę.
Keita Balde.
No dawaj, lecisz, lecisz, lecisz za nim.
Ależ teraz przegląd pola.
<clears throat>
Wymieniają. Szansa na gola. Uniemożliwia strzał.
No słabo.
Oj, no tak, to uderzenie z pewnością miało wyglądać zupełnie inaczej.
Dawaj tą piłkę do mnie. Podaj, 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 chłopie.
Lepiej, precyzyjniej.
Dobre chęci to jedno, ale w takiej sytuacji liczy się instynkt i timing.
Podaj mi to. Daj tą piłkę. Daj mi.
Tutaj ewidentnie czegoś zabrakło.
Dziękuję.
W efekcie mamy wolej do zapomnienia.
Dobra, próbujemy.
Teraz przed szansą. I jest!
Ale gol!
Mamy pierwszą bramkę tego młodego zawodnika.
Ale gol! Ale gol. Wy to widzieliście?
Oczywiście pierwszą w seniorskiej drużynie, bo w juniorach już się nastrzelał.
Ja pierniczę.
To kolejny krok w jego karierze, kolejny przełom.
O kurde.
Brawa!
Ale brama.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach.
Ale brama. Wow.
Ale popatrzmy też, jaki to był sprytny i zaskakujący strzał.
Ale brama. A ja to wrzucam na pewno na YouTube.
Zazwyczaj trudno wcisnąć piłkę przy bliższym słupku, a tym razem się udało.
Spróbuję wyciszyć jakoś te harczenie, albo po prostu... No będę musiał wyłapywać. Po prostu harczenie i mnie nie będzie słychać. Po prostu. I tyle. Będę musiał... No trochę cięcia będzie.
Mamy więc 3-1.
W sensie tego dźwięku, nie? Ale postaram się to zrobić jak najlepiej potrafię. I to po prostu wyciszę. Będę musiał parę momentów poszukać. Będę musiał obejrzeć po prostu ten odcinek. I wyłapywać momenty.
Bardzo inteligentna gra w obronie.
Trochę mi zajmie ten montaż.
Znowu mają piłkę.
Ale brama poszła, kurde, człowieku.
Martin Pospisil. Frankowski.
Dawać jeszcze jedną, może nie wszystko stracone.
Przy piłce Pospisil.
Szczerze, jeszcze nie wszystko stracone.
Podanie do Pospisila.
Jeśli dobrze to rozegramy.
Popatrzmy, bo może być teraz groźnie.
No, nie wszystko stracone, patrzcie.
Gol! Ależ znakomita postawa w debiucie!
3-2.
To jego druga bramka!
Nie wszystko stracone.
Wpasował się w taktykę zespołu jak brakujący element puzli. Co tu się wydarzyło?
No tutaj to kaszlnięcie będę musiał też wyciszyć.
Całkowicie wbrew temu, co dzieje się na boisku, drużyna, która nie miała za wiele z gry, strzeliła gola.
Ale że mam na dwie ścieżki dźwiękowe podzielone, to po prostu oddzielę tą ścieżkę i tyle.
Futbol jest okrutny, można by zacytować klasyka.
I będę się bawić.
A zatem jest teraz 3-2.
No jakby ktoś... Może też zrobię jakiś materiał z montażu? Materiału któregoś? Kiedyś? No ale patrzcie, 3-2 jest, nie? Nie wszystko stracone, jest 82 minuta, mamy jakieś 10... Nie, 5 minut.
Marin.
Może coś się uda, jeśli stracą piłkę i może to wyrównamy. Może to wyrównamy. Ale bramki po prostu koks. Po prostu cudo.
Rozgrywają dokładnie pod polem karnym. Szukają okazji do decydującego ciosu.
No tylko żeby teraz nie strzelił, będzie jakiś tam problem. Dobra.
Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Jagiellonia w natarciu, chyba ostatni już raz w tym meczu.
Kurde.
Walczą o remis.
No jest 3-2, kurde. Ja chcę remis. Chcę to zremisować.
Ładnie, za plecy obrońców. Próba precyzyjnego umieszczenia piłki w siatce, ale widzimy, nieudana.
No nie wiem, czy to było precyzyjne umieszczenie.
Na treningu pewnie takie wchodzą. Decyzja była dobra, bo nie był to pochopny strzał, no ale rezultat pozostawia wiele do życzenia.
Ale bramki po prostu koks. Po prostu niesamowite.
Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji.
Bramki niesamowite.
Ma czas, by dopieścić tę wrzutkę. Stracili teraz piłkę.
Za mocno. Kurde, jakby dobiegł tam.
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Przykryl posyła centrę.
Kurde.
Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. Nandes.
Taka akcja. Oj, oj, oj. Ja nie wiem, czy nam się uda to zremisować.
Nahitan Nandez.
Fajnie by było, naprawdę fajnie. Fajnie. Zremisować.
Niepotrzebna strata piłki.
Fajnie by było, żeby to był remis. Jeśli uda się jeszcze jedną bramkę strzelić pod koniec, kurde, jakby był remis.
Takie podanie nie miało szansy dojść.
Może byśmy, bo nie wiem, czy my odpadamy już z tych pucharów, czy jeszcze nie.
Jagiellonii kończy się czas, ale próbują atakować. Wciąż tutaj wierzą w remis. I teraz obrońca wyjaśnia sytuację po wrzutce.
Oj, dupa blada.
Mamy strzał! Sędzia gwizdże, mamy rzut karny i to właśnie teraz.
O kurde, karny. Powiedzcie, że ja strzelam. Nie, ja nie strzelam. Kurde, strzel to, chłopie. Dawaj, ja chcę remis.
Czy wyrówna z karnego?
Ja pierdzielę.
Ale teraz zamieszanie, słupek, czy ktoś dobije?
Orzesz ty cholera jasna. Z karnego nie strzelił. Kurde, szmol. Cholera jasna.
Marin.
Jakbym ja tylko strzelał, kurde.
Nandes. Kevin Strootman.
Ja bym to strzelił, no.
Nie, nic z tej akcji nie będzie.
Spalony.
Spalony.
Dobra, mamy jeszcze trochę czasu. Mamy jeszcze trochę czasu. Mało tego czasu, ale będziemy próbować do końca. Ale raczej też się nie uda.
Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę.
Dobrze.
Ale to by było tyle.
Dobra. Teraz trzeba się skupić, bo to z tą akcją to może być ostatnia akcja w ogóle w meczu.
Koniec akcji. Nalepa.
Dawaj, dawaj, chłopie.
Znakomite zagranie na dobieg. Jesus Imaz!
Jest!
Proszę Państwa, gol!
Jest! Jest! Jest!
Piłka w siatce!
3-3!
Znowu mamy remis!
Ja pierdzielę. O Jezu.
Niesamowite!
Jest.
Widzimy świetną centrę, która otworzyła drogę do bramki, ale znakomicie też zachował się sam strzelec.
Jest, jest, jest. Mamy 3-3.
Zastawił się, nie dał sobie odebrać piłki i skutecznie wykończył.
Super. Pięknie. Piękne wykończenie. Myślałem, że mi poda i ja strzelę, ale dobra, jest 3-3.
Mamy dzisiaj grad goli. Obaj przeciwnicy najwidoczniej uznali koncepcję gry obronnej za nieistotny wymysł.
Jeśli to się uda, jeszcze strzelić jedną bramkę. Kurde, ale emocje. Jak na grzybach. Normalnie. Imaz.
Pavoletti.
Imaz, Imaz. O kurde, monitor!
Brawo, dobrze w obronie.
<laughs> Monitor by mi się wyłączył. Wyskoczyła kurde informacja, nie wiem, czy wy to widzieliście, czy nie. Chciałem cyknąć przycisk.
Więcej okazji na przełamanie tego remisu mogą już nie dostać.
Nie wiem, muszę to albo wyłączyć. Nie wiem, spróbujemy to wygrać. Jeśli w ostatnich minutach strzelimy gola jeszcze.
Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie.
Żeby oni nie strzelili. O kurde, dobra, już po grze.
Ależ teraz mają okazję.
Kurde, szmol.
Gol! Tak to właśnie w piłce bywa!
Ja pierniczę.
Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Podaj mi to.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku.
Jeszcze raz. Dawać, dawać, chłopaki, jeszcze minutka. Jeszcze jest czas. Już nie ma czasu. Dobra, no. Dupa blada, kurde, szmol. Ja już wiedziałem, że będzie gol.
Nandes.
Ja już widziałem bramkę w siatce, piłkę w siatce. Wiedziałem, że będzie gol. Kurde, 4-3. Oj, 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 oj. Dupa blada już po grze.
Już koniec.
Zrobił sobie miejsce, będzie chyba centrował.
Już nic nie zrobimy.
Czy trafi do siatki?
A jeszcze jednego nam jeszcze. Na koniec.
Gol, proszę Państwa!
Kurde, szmol.
Bardzo szybko drużyna podwaja prowadzenie.
Jaka szkoda.
To już solidna przewaga.
A taki dobry wynik był. No nic.
Ostatni gwizdek. Sędzia kończy to spotkanie.
No nic.
Nieudany mecz dla drużyny gospodarzy.
Ale jakieś bramki były przynajmniej ładne.
Szykują przy piłce.
Przynajmniej coś się udało strzelić. Przynajmniej coś się udało strzelić. Tyle dobrego. Ajajajajaj. No wyjściowa jedenastka, no wszystko się udało. Kurde. Ale szkoda. Ale szkoda. Formie Nugget da pewnie zagrać model. Fox, klub Jagiellonii na wschodzącą gwiazdę. Roar. PSG. Messi. Lionel Messi zaprezentował kibicom klub PSG po transferze z klubu FC Barcelona. No co ciekawe. Nie wiem, czy grać jeszcze, czy nie. Strzeliłbym, bo mi się chce grać, kurde, w tą FIFA. Nie wiem czemu. Ale dobra, zakończymy. No i tylko jeszcze te punkty wydam rozwoju. Nie, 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 nie to, nie to, nie to. Nie to, rozwój. Atrybuty. Idziemy tutaj z tym. To i to. Ja muszę mieć wytrzymałą tą postać jednak, mimo wszystko. Dobra. Więc dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie tego meczu. I tego materiału oczywiście. I do zobaczenia w kolejnych. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, wbijajcie na Discorda, jeśli chcecie mnie bliżej poznać. I do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!